<laughs> Witajcie! Będąc w tych pięknych okolicznościach przyrody, chciałam Was serdecznie zaprosić na drugą edycję ETNOmikroFestiwalu. To będzie pod hasłem w tym roku odbywało się Dzień Zdrowy w Wiosce Słowiańskiej, czyli naszej wiosce Pilsian. Wydarzenie organizowane jest przez Stowarzyszenie Plemię Pilsian wraz z innymi e, zainteresowanymi, którzy już są z nami od tamtego roku. Wszystkiego możecie się dowiedzieć na stronie dedykowanej wydarzeniu. Link będzie w komentarzach i w opisie. Także podam linki do grupy, która jest dedykowana festiwalowi, żeby wszystkie osoby zainteresowane mogły na bieżąco być z przygotowaniami i wydarzeniami festiwalu, nie tylko w czasie festiwalu, przed festiwalem, ale także po festiwalu. Natomiast mamy też na Facebooku stronkę związaną z tym wydarzeniem, gdzie serdecznie Was wszystkich zapraszam i też link podam. Co chcemy zrobić w tym roku? W tym roku impreza jest zamknięta. Jest to impreza o charakterze bardzo kameralnym, gdzie chcemy wymienić się tą naszą dobrą energią. Będą tutaj osoby, które są zaproszone przez nas, ale także osoby, które zaprosiły te osoby zaproszone przez nas, więc tutaj na tej zasadzie to się też odbywa. Impreza jest biletowana i bileciki tutaj można kupić w formie cegiełki. Cegiełki na Stowarzyszenie, na działalność statutową Stowarzyszenia Plemię Pilsian. I wszystko, wszystko macie w opisie do wydarzenia, także tam wszelkie informacje, jakie chcecie uzyskać, to tam będziecie mieli. Natomiast kogo będziemy gościć w tym roku? Z całą pewnością będziemy na pewno mówić dużo o zdrowiu, tak, bo to jest Dzień Zdrowy. O zdrowiu takim, w ujęciu takim holistycznym, czyli z jednej strony będziemy mieć, brać pod uwagę nasz umysł, nasze ciało, ale też i naszą duszę. I będą uzdrawiające dźwięki mis i gongów tybetańskich, i będą, będą, będziemy omawiać zdrowie tak, jak pojmowali je nasi przodkowie, na przykład Słowianie właśnie. Także zaczerpniemy z tej wiedzy, którą oni mieli, którą nam przekazali. Powiemy trochę o zielarstwie, o dzikich ziołach, o sposobach leczenia właśnie w tamtych dawnych czasach, z których moglibyśmy teraz skorzystać obecnie. Będziemy mieć warsztaty pracy z ciałem, które poprowadzi Dorota Kochalska. Będziemy mieć koncert tych mis i gongów właśnie, Wibracje Wszechświata tutaj z nami będą. Ale to oczywiście nie wszystko. Będzie dużo rękodzieła, dużo e, takich e, kramików, gdzie naprawdę będziecie mogli kupić e, to, czego normalnie w sklepach nie uświadczycie.
E, chyba że w jakichś takich właśnie sklepach bardzo dedykowanych, specyficznych w tych większych miastach, bądź też w jakichś ośrodkach takich turystycznych. No, oczywiście nie mówię o chińszczyźnie, tak, która jest w takich ośrodkach sprzedawana. Natomiast tutaj będziecie mogli obejrzeć, ale też nawet zakupić y, przedmioty wykonywane przez tutaj naszych lokalnych artystów, rękodzielników, rzemieślników, magików. <laughs> Także serdecznie zapraszamy. Będzie dostępne ognisko, można sobie przywieźć, jeżeli ktoś y, chciałby swoje jedzenie mieć, y, tutaj przyrządzić sobie na ognisku, będzie dostępne ognisko, będziemy razem sobie gotować kociołek, to znaczy kociołek, a w kociołku oczywiście będą różne rzeczy gotowane, tak? Nie będziemy gotować samego kociołka. Będziemy wymieniać się doświadczeniami, będą warsztaty, prelekcje, które poprowadzą bardzo, bardzo fantastyczne osoby i niedługo w programie będzie umieszczone dokładnie, będzie dokładna informacja, kto będzie o czym mówił i z czym będziecie mogli tutaj się zapoznać, czego doświadczyć, co zobaczyć i czego się nauczyć. Zapraszamy też, jeżeli ty robisz coś takiego właśnie, z czym chciałbyś się podzielić i mieści się to w zakresie zdrowia holistycznego, mieści się to w zakresie też kultury słowiańskiej, to zapraszamy cię do kontaktu z nami, porozmawiamy, zobaczymy, co robisz i, i chętnie myślę, że cię zaprosimy tutaj na ten festiwal, żebyś z nami też tutaj był. Zapraszamy serdecznie naszych gości, zapisy przyjmujemy do siódmego sierpnia. Natomiast osoby zainteresowane tym, żeby tutaj postawić własny kramik z osobliwościami, <laughs> z tym, co robicie, bądź też podzielić się swoją wiedzą z nami, to zapraszamy tak do końca lipca najpóźniej do kontaktu, a im wcześniej, tym lepiej. Całość odbywa się w centrum Polski, to jest województwo łódzkie, powiat bełchatowski, gmina Szczerców. Jest wszystkim blisko, bo to jest środek <laughs> prawie. Natomiast e, jesteśmy totalnie odcięci od cywilizacji praktycznie. To jest koncert, e, znaczy festiwal, przepraszam, Unplugged, czyli tu totalnie bez prądu, tak? Nie będzie tu hałasów, e, będzie delikatnie, będzie wibrująco, będzie energetycznie, ale nie będzie hałaśliwie, nie będzie tu spędu jakiegoś takiego. E, Przygotowujemy dla Was ognisko, przygotowujemy dla Was kramiki właśnie, miejsca, gdzie możecie też pokazać w otoczeniu przyrody, w otoczeniu lasów, łąk, pól, stawu, wody, ptaków i innych zwierzątek, które tu mieszkają, dlatego nie będziemy za bardzo hałasować. Zaczynamy od dziesiątej. Myślę, że posiedzimy sobie do późnego wieczora, a może nawet do północy, jak nam starczy sił. I mam nadzieję, że Ciebie też nie zabraknie, jeżeli jesteś faktycznie zainteresowany taką wymianą wiadomości, swojej wiedzy, dowiedzeniem się czegoś nowego, jeżeli interesujesz się tematami takimi jak rozwój osobisty, nawet rozwój duchowy, uzdrawianie holistyczne, naturopatia, zielarstwo, dobytek i dorobek naszej kultury słowiańskiej, a także to, co przedstawi na przykład Akademia Cichowlas, to będzie survival, będzie, będziemy mieć takie gry i zabawy słowiańskie, będziemy strzelać z łuku, będziemy przeciągać liny oczywiście i będziemy dużo robić takich interesujących animacji na łonie tej przyrody, natury, w otoczeniu tego świeżego, czystego powietrza, zieleni. I co jeszcze ważnego powinnam Wam powiedzieć? Całość odbywa się dwunastego sierpnia, w sobotę. Jeżeli jesteś zainteresowany, chciałbyś wziąć udział jako gość, uczestnik, prelegent, wystawca, bądź masz jakiś inny pomysł na siebie i chcesz się z nim podzielić i chcesz z nami o tym porozmawiać, to napisz, zostaw nam swój kontakt albo tutaj w komentarzu do filmiku, a my się skontaktujemy, albo pisz na stronie, pisz na, na maila pilsianie małpa gmail kropka com, mail też będzie podany w opisie filmiku. Myślę, że razem przeżyjemy ten dzień bardzo zdrowo, bardzo energetycznie, że właśnie będzie nam tutaj towarzyszył wspaniały nastrój, ale też taka atmosfera sprzyjająca wypoczynkowi, relaksowi, naładowaniu baterii, bo to jest dla nas ważne. Ten festiwal nie służy jakiemuś spędowi wielkiemu i, i takiej rozrywce, jak teraz jest pojmowana rozrywka bardzo często, jak się organizuje te wszystkie tak dni, dożynki i tak dalej. Okej, ja nie mam nic do tego. Natomiast no tutaj troszeczkę inną mamy formułę. Jest to, jest to przestrzeń taka dla osób zainteresowanych alternatywną formą wypoczynku, taką, która przynosi, przynosi nam właśnie spokój. Nie pobudza dodatkowo do jakiejś takiego życia i wyścigu szczurów, tylko właśnie zatrzymuje nas, że jesteśmy tu i teraz, mamy tą chwilę relaksu, mamy tą chwilę spokoju. Będziemy mogli sobie wziąć udział w wybranych warsztatach, które tutaj będą się odbywały. Będziemy mogli sobie posłuchać prelegentów, którzy nam, z nami podzielą się swoją wiedzą. Będziemy mogli zaopatrzyć się w to, co nam się spodoba. Także bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli macie jakieś pytania, to też piszcie albo w komentarzach, albo piszcie na maila. W miarę możliwości będę starała się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Wszystkie też informacje, tak jak mówię, jak ktoś jest zainteresowany, są na grupie dedykowanej wydarzeniu oraz w dyskusji do wydarzenia na Facebooku. Także tam takie główne, bieżące źródło informacji, cały regulamin właśnie naszego spotkania tutaj w wiosce słowiańskiej oraz wszelkie informacje, które są niezbędne, żeby się odpowiednio do tego przygotować. Także bardzo zapraszamy. Mam nadzieję, że wiele fantastycznych istot z nami będzie tego dnia i tego wieczoru, no i kawałek nocy. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.